Cześć, siemano, witam Was na kanale Rybnięci. Kolejna wędkarska wyprawa. Znowu odwiedzam nowy kawałek wody P Z W. Ostatnimi czasy uznałem, że posprawdzam nowe miejsca, coś ciekawego na kanale, bo przeważnie łowiłem w sprawdzonych miejscówkach. Było ich sporo, ale jednak je powtarzałem. Kolejny raz, kolejna nowa miejscówa. Woda P Z W piękna, naprawdę, zobaczcie, wygląda to obiecująco. No i co? Szybka nocka. Jutro jest piątek, mam wolne w pracy, także dzisiaj godzina siedemnasta jestem nad wodą. Postanowiłem spróbować yy, połowić jedną wędkę na method feeder, druga wędka grubo. Yy, wywiozę ją łódką gdzieś tam pod te, yy, pod te drzewa. No i co? To tyle. Jeśli film Wam się spodoba, zostawcie łapę w górę, zostawcie suba. Ja mam nadzieję, że uda się coś złowić. No i zobaczycie ciekawy film z fajnymi rybami. Zaczynamy. Dobra, jeśli chodzi o mieszankę do metody, to zużyłem resztkę hydry trzy cztery milimetry. Wymieszam to z prodarkiem dwumilimetrowym i może sypnę garść miksu, żeby zrobić taką smugę, chmurkę w wodzie. No i to tyle. Yy, zaraz sobie zarzucę już metodę i przygotuję jedną karpiówkę. Tak jak mówiłem, jedna karpiówka, jedna metoda, tak jak ostatnio. I zobaczymy, co na nowej wodzie, na nowej miejscówie się wydarzy. Rzucam pierwszą wędkę, metodę i ogarniam tutaj bazę. Mały namiocik, krzesełka na jedną noc. Elegancko. Zestaw wygląda tak. Przynęta to jest Osmofuria. No i lecimy.
No i to mi się podoba. Jeszcze nie zdążyliśmy zarzucić wędek. Właśnie była kontrola. Dobrze. Mnie to cieszy, jak są kontrole nad wodą. A my czekamy na ryby. Dobra, teraz wywiozę sobie karpiówkę. Mój zestaw będzie wyglądał tak. Dwa orzechy tygrysie plus mały pop-up. Już tak łowiłem na Goczałkowicach. Bardzo fajnie się to sprawdza. Pop-up podnosi lekko orzechy. To będzie to.
Witam Was z samego rana. Mamy godzinę piątą. No i co? Nic się nie działo od wczoraj, nic, totalnie nic nie złowiliśmy. I właśnie obudziło mnie branie, może niewielki, może niewielki, ale cieszy, bo to jest chyba pierwszy lin w tym sezonie u mnie. Pierwszy linek, jeszcze z nowej wody. Zobaczcie, taka ładna. Ło, już cię puszczę, kolego, ale zobaczcie, taka ładna rybka. O, taki niewielki linek leci do wody i rzucam, bo może, kurczę, jeszcze uda się coś złowić. Ale już jest spoko, już wiem, że tutaj są. To mnie cieszy. A rybka wraca do wody. Nadzieja uratowana, bo już myślałem, że nic tutaj nie pływa, a jednak lin jest. W nocy się trochę przespałem, jak było ciemno. Niedawno przerzuciłem właśnie na toksika. A i taki niewielki linek. Nic, rzucam, bo może jest akurat dobry czas. Jedna wędka cały czas wywieziona na grubo. I tak zostanie, niech sobie tam leży. Tutaj metoda już przygotowana i rzucamy. Szału nie ma, ale dobra, przynajmniej ryby zaczęły brać. Mała wzdręga, bo wczoraj w nocy nie działo się nic. Dzisiaj piąta, szósta rano, już dochodzi szósta. Coś tam, coś tam zaczyna się dziać.
Jest, mamy go! Nie jakiś gigant, ale jest. Koń! A tu taki, no może niewielki, ale z tej wody naprawdę cieszą te rybki. Taki linek, ponad trzydzieści centymetrów. O, może uda się złowić większego, zobaczymy. Ale już jest dobrze. Bałem się, że nic nie złowimy, bo wczoraj nic się nie działo, ale rano, jak wiemy, liny żerują. Taki gagatek leci do wody. Jak widzicie, ja jeszcze w kombinezonie. No ale w noc była, nie była zimna, ale już była taka chłodniejsza. Ale zobaczcie, jak to pięknie tutaj wygląda. Nie wiem, czy zauważyliście, ale często na moich filmach wybieram miejscówki, gdzie nie ma ludzi. Zobaczcie, tutaj tak naprawdę jesteśmy sami, nie widać nikogo. Można powiedzieć, prywatny kawał łowiska. Jest sporo takich miejsc na naszych wodach P Z W. Tylko trzeba trochę poszukać, pojechać kilka razy bez wędek i zrobić tak zwany rekonesans. I można naprawdę znaleźć fajne miejscówy. Kurwa, nie zapiął się. Fajne branie. Kurwa, czemu się nie zapiął? Na koniec może lin. Albo nie. Jest trzeci.
Lin. Ten już chyba taki większy. No i już właśnie się mieliśmy pakować. Jest kolejny lin. Nie są to duże liny, no ale... A, pierwsze w tym sezonie u mnie. Yy, wiem, że mogę już tutaj przyjechać typowo na lina i tak na pewno zrobię jeszcze w tym roku. Zobaczcie, taki mały, fajny prosiaczek. Trzeci dzisiaj. Yy, także może nastawię się z klasycznym federem tutaj na tej fajnej wodzie. No i zobaczymy. No i dobra. Zawijamy do domu. Woda sprawdzona, coś w niej pływa. Pierwsze liny w tym roku, a tak już mówiłem we wcześniejszych filmach, fajnie by było złowić lina. Może będą jakieś liny. No to były niewielkie, bo niewielkie, ale były. Myślę, że tu właśnie z klasykiem jeszcze przyjadę typowo z zanętą pod lina. Wcześnie rano zobaczymy. Jeszcze możliwe, że zatrzymamy się przy lesie na grzyby. Także jak uda się coś znaleźć, to to zobaczycie. I to tyle. Jeśli film Wam się spodobał, zostawcie łapę w górę, zostawcie subskrypcję. Na razie.